Ja przede wszystkim bardzo dziękuję. Dziękuję za Państwa pracę, dziękuję za Państwa służbę, dziękuję za wychowanie tych pokoleń polskich oficerów marynarki wojennej. Bardzo ważnym znakiem świadczącym o tym, że wasza misja jest niezwykle istotna dla bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, jest obecność dziś podczas naszych uroczystości pana prezydenta Andrzeja Dudy, zwierzchnika Sił Zbrojnych, bo to jest właśnie ten znak dotyczący z jednej strony wagi waszej służby, ale z drugiej wagi tego, co w przyszłości nas czeka, a więc naszego obowiązku wzmocnienia polskiej marynarki wojennej. Tak jak skoncentrowani jesteśmy na tym, żeby rozwijać, wzmacniać polskie siły zbrojne, wszystkie rodzaje polskich sił zbrojnych, tak i marynarka wojenna jest konsekwentnie wzmacniana. Zarówno jeżeli chodzi o sprzęt wojskowy, a więc okręty. Nie tak dawno zatwierdziłem umowę na kolejne trzy niszczyciele min w programie Kormoran. Jesteśmy też już po złożeniu zamówienia na fregaty w programie Miecznik, a więc wzmacniamy polską marynarkę wojenną w tej dziedzinie, ale przecież żeby Polska była bezpieczna, żeby marynarka wojenna stała na straży bezpieczeństwa naszej ojczyzny, musimy mieć wychowanych, wyedukowanych, przygotowanych marynarzy, a przede wszystkim oficerów. W związku z tym tak ważna praca jest wykonywana przez Akademię Marynarki Wojennej. O tym, jak rozwija się Akademia Marynarki Wojennej, jak rozwija się polska marynarka wojenna, niech zaświadczą liczby. Proszę Państwa, w dwa tysiące piętnastym roku na pierwszym roku studiów w Akademii Marynarki Wojennej było, uwaga, dwudziestu ośmiu podchorążych. W tym roku, na pierwszym roku Akademii Marynarki Wojennej jest stu siedemdziesięciu podchorążych. Sześć razy więcej. Ale proszę Państwa, jeszcze jedna liczba. Otóż w dwa tysiące piętnastym roku było na wszystkich latach studiów stu pięćdziesięciu dziewięciu podchorążych, a więc o jedenastu mniej niż dziś na pierwszym roku studiów. To jest właśnie dowód tego, jak władze państwowe dbają o rozwój polskiej marynarki wojennej. Dlaczego sięgnąłem do roku dwa tysiące piętnastego? No, żeby pokazać tą cezurę, żeby pokazać tą zmianę, tą dobrą zmianę, jaka wówczas zaszła. Wtedy wybory prezydenckie wygrał pan prezydent Andrzej Duda. Wtedy Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory parlamentarne i utworzyło rząd. No i w konsekwencji, proszę bardzo, w tym roku, na pierwszym roku studiów jest stu siedemdziesięciu podchorążych. Proszę Państwa, ważne jest, żeby Akademia Marynarki Wojennej rozwijała się tak dynamicznie również w następnych latach. Tego Państwu życzę, ale tego też życzę naszej ojczyźnie, Polsce, bo Polska jest bezpieczna wtedy, kiedy polskie siły zbrojne są rozwinięte, kiedy są liczne, bo one stoją na straży naszego bezpieczeństwa, one odstraszają agresora. Jeszcze raz dziękuję wszystkim Państwu za Waszą codzienną pracę. No i życzę, żeby ta praca przynosiła dobre efekty dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Dziękuję.